Witajcie kochani na moim kanale w ten piękny, słoneczny dzień. Witam Was serdecznie. No i jak już wiecie z tytułu, mamy nowych mieszkańców. Tak, rodzina się powiększyła. Mieszkańcami nowymi są Maja i Filip. Oto oni. To jest Filip, a tam jest Maja. Takie ślicznochy ogolone, parka. Będę musiał ogarnąć kolczyki dla nich. A tu jest misio, który pilnuje, czasami goni, ale nie tak bardzo agresywnie. O, widzicie, położył się znowu. A czasami ma tak, że podchodzi do nich. Jest zaciekawiony, no to jest nastolatek, można powiedzieć, ludzki, więc jest to młody pies, który ma nowych mieszkańców i musi pilnować. Nie, Tasiku? Dobrym pieskiem jesteś. Przed chwilą oboje z nich podchodzili, podeszli do niego. Nie ruszył się nic, był spokojny. No tak, ty, ty podeszłaś. Rozkoszne owieczki. Także taki mały update'ik ode mnie. Się śmieję, że zamiast pies pilnować owiec, to ja muszę psa pilnować. <laughs> Co, znowu idziecie w jego stronę? Znowu w jego stronę, tak? Przy nim lepsza trawa. Bądź grzeczny, Tashiku. Nie ruszaj się. No, nie ruszaj się. Dobry piesek. Przez większość czasu można powiedzieć, że Tashi zdaje rezultat, zdaje egzamin na psa pasterskiego. No, ale tak jak mówię, jest to młody pies, jest zaciekawiony. Są to nowe stworzenia w naszym domu, nie, Tashiku? Ale damy radę, prawda? Połóż się. No, połóż się. Dobry piesek. No, także taki mały update, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie.